Cześć, witajcie moi drodzy. Kolejna paczka rodem od Chińczyków. Mała, niepozorna, a w środku wydaje mi się, że to są przynęty wędkarskie. Chociaż mogę się mylić. Powiem tak, na swój gabaryt paczka dosyć ciężka. Tak próbuję to przeciąć delikatnie, żeby nie pociąć, bo szkoda by było coś tam zniszczyć, jak czekam na to prawie 60 dni. I o, powiem wam, że tutaj taka paczka trochę większa jest. No dobra. Tu już nic nie ma. A w środku było cztery w sumie rodzaje gumek. Taki powiem wam, że wyglądają fajnie, nawet bardzo fajnie. Może tego kamera nie oddaje, ale taki ten seledynek może robić robotę. Po 5 sztuk, 3 rodzaje. Już zamawiam te przynęty, mogę wam powiedzieć jedno. Są mega, mega miękkie. One bardzo fajnie pracują w wodzie. I taki zestaw kosztuje coś około 4 zł. Więc gumka poniżej złotówki za sztukę. Więc no. A nastawiam się może już teraz w tym roku na jesień to nie, ale na wiosnę może uda mi się łódkę kupić, więc będziemy testować. Biorąc pod uwagę, że też zamówiłem casting, choć casting to nie do takich przynęt. Dobra, to odłożymy na bok. I tutaj to mnie trochę zaciekawiło. Trochę, no, ale popakowane jak woblery chińskie. A jest to, bo to pierwszy raz będę miał w kolorze takim atramentu. Dobra, nie będę się z tym szczypał. Powiem wam tak, jest to babka, czyli jak to się tam zwie. Taka silikon taki trochę twardszy, ale sam ogonek twistero kopytko, bo to widać. No powiem wam, o może tak zapię, będzie lepiej widać całą przynętę. No może być to fajne. Ja podlinkuję to, jak to pracuje. Wiem, że były kilka kolorów. Nie wiem, czy ja brałem akurat ten niebieski. Może to być gift również od my frienda. Ale powiem wam, jestem ciekawy na to. Przy lekkiej główce jigowej może być to kozak. Dobra. Trzymajcie się. Wiem, że Sebastian Kowalczyk robił chyba tego testu. Tak mi się wydaje. Mogę się też mylić. Ale tam, gdzie występuje babka, czy babko podobne coś, może być to fajna gumka. Dobra, na razie, cześć.